Efektywna komunikacja to dobrze funkcjonujący zespół. Nazywam się Magdalena Jaskóła i na co dzień pracuję z zespołami, dbając o to, żeby ta komunikacja była jak najbardziej udana. Współpracuję z menadżerami, pomagam im przeprowadzać zespoły przez zmianę oraz wspieram zespoły w osiąganiu celów, ponieważ uważam, że nie brak kompetencji powoduje, że ludzie tych celów nie osiągają, ale błędy komunikacyjne, sposób, w jaki się komunikujemy. To wszystko powoduje, że czasami nie potrafimy ze sobą rozmawiać, nie rozumiemy się nawzajem. Mam cudowne narzędzie, jakim jest Insights Discovery, który pokazuje, jak się cudownie między sobą różnimy i jak te różnice możemy na co dzień wykorzystywać w pracy i w budowaniu efektywnych zespołów. O tym wszystkim opowiadam również na swoim kanale Magdalena Jaskóła, gdzie możesz znaleźć podcast Dasz Radę, gdzie spotykam się z gośćmi, którzy dzielą się swoim życiem, inspiracją, opowiadają o tym, co jest ich pasją w życiu. O tym, w jaki sposób oswoić zmianę, w jaki sposób dobrze się komunikować, co jest istotne w codzienności oraz w tym, żeby zachować równowagę pomiędzy życiem zawodowym a życiem prywatnym. A także możesz zobaczyć na moim kanale Pytania Spoza Kadru, gdzie rozwiązuję różne case'y, z którymi możesz się na co dzień spotkać w swojej pracy. Także o tym wszystkim na moim kanale, a jeżeli chciałbyś, chciałabyś popracować ze mną na sali szkoleniowej, to zapraszam serdecznie.